Witam wszystkich bardzo serdecznie, Julia Przeździk, TVreklama. Znajdujemy się na konferencji w MMA i jest ze mną Japczan. Witaj, Japczan.
Siemanko.
Japczan, mam do ciebie pytanie. Kiedy w ogóle dowiedziałeś się, że będziesz walczył z Robertem?
Nie pamiętam.
Ale dawno temu, czy jakoś całkiem niedawno?
Z miesiąc.
Aha, czyli dość świeża sprawa.
No nie, w sensie wcześniej były słuchy, że mam walczyć, tylko po prostu przeciwnika tam dobieraliśmy.
Aha, szukano tobie przeciwnika.
Tak.
A skąd pomysł na to, żeby właśnie z Robertem zawalczyć? Czy wasze relacje są jakieś takie konfliktowe, czy takie neutralne?
<laughs> Chyba nie, nie znaliśmy się. Nie znaliśmy się przed konferencją. A kto to zaproponował? Ktoś chyba, kurczę, z fejmu.
No to na pewno.
Ale to, no wiesz, no to my się tam sami nie wybraliśmy, nie?
A ty nie chciałeś, wiesz, nie miałeś jakiegoś upatrzonego rywala, z którym byś chciał zawalczyć?
Kurwa, wiesz, ja jestem streamerem na Twitchu. Na Twitchu może tam z kimś się mniej lubię albo bardziej, ale tam nikt nie wyjdzie raczej do walki zbytnio, wiesz, więc ciężko, nie? Z jakimś upatrzonym rywalem.
A jak tobie się podobała twoja część dzisiejsza konferencji?
<laughs> Nic, aniołek przyfrunął, posiedzieliśmy. Kurwa, ten jabol, ja go muszę znaleźć, tam była moja morda na środku, muszę ją sobie wziąć na pamiątkę, fajny prezencik. No i przeminęło z wiatrem.
Ale co myślisz, że będą jakieś dymy, zgrzyty, czy tak raczej spokojnie?
Wiesz co, nie myślę. Jak wiesz, no co ja mam myśleć?
Jak się myśli, to nie wychodzi.
Myślę, czy mam poddymić, jak się wydarzy, to się wydarzy, jak się nie wydarzy, się nie wydarzy. Ja tam jestem jakiś spięty.
Ale sam z siebie nie planujesz żadnych tutaj zaostrzych sytuacji.
Słuchaj, ja jeszcze tak naprawdę myślałem o przeciwniku, w sensie jak przed podpisywaniem walki, tak? A potem już nie miałem czasu. No ja może dzisiaj się zastanowię nad tym wszystkim. <laughs> Dajcie mi trochę odetchnąć, bo tak naprawdę o konferencji też się dowiedziałem parę dni temu.
No tak, no tak jak my wszyscy w sumie.
Nie no, trochę wcześniej, ale no miałem roboty sporo.
To będzie pierwsza walka Roberta. Ty już swoją miałeś z bonusem.
Tak.
Jak wspominasz?
Spoko, fajnie, w chuj ludzi było, wychodziłem, tak się cieszyłem, krzyczeli Japczan, taka petarda była, no mam nadzieję, że teraz też będzie tak, wiesz, na pełnej, że to będzie, że będzie publiczność, mam nadzieję, że nie pozamykają i że będzie w chuj ludzi, w chuj doping i
I będzie dobrze.
ta.
A czy ty myślisz, że masz dużą przewagę przez to, że ty już miałeś swój debiut, a...
Nie, co to ten debiut, kurczę, no wychodzisz przecież do klatki i tak dalej, a tu jeszcze rękę rozwaliłem, to nie ćwiczyłem, nie? Jakbym nie rozwalił, a gdzieś tam jakieś połamanko lekkie.
Co się stało? Połamałeś sobie rękę?
Tam miałem 4 druty takie śmieszne, na Twitterze jest filmik w ogóle, jakie wyciągają na żywca. I ten, no zobacz sobie potem, Japczan 1337 na Twitterze. I I tak naprawdę trenuję od 2 tygodni, czyli tak podobnie do Pasuta, a tamto, co wcześniej wytrenowałem, to się zastało już. Trochę pojadłem, trochę popiłem i chuj w pizdu z wszystkim, co się wypracowało.
Czyli nie odstawiasz alkoholu, jak trenujesz teraz do walki?
Nie no, odstawiam. Nie no, odstawiam, serio, ja nie piję.
Wszyscy wierzymy. No dobra, ale wiesz, chodzi mi tutaj bardziej o takie wyjście, wiesz, samo do oktagonu, to przejście. Ty już to za sobą masz, nie? Ty już to przeżyłeś.
No i co z tego, ale przecież ja się nie stresowałem pierwszym razem, to czemu on się ma stresować?
Nie stresowałeś się?
No a czym?
No ja nie wiem, czy no wiesz, no pierwszy raz takie coś, takie wydarzenie, tyle ludzi na ciebie patrzy.
Mnie więcej ludzi na Twitchu czasami ogląda niż tam ludzi było w tej hali, no to o co chodzi?
No tak, ale wiesz, jednak, no jednak tam to jest na żywo, a ty jak prowadzisz, to nie widzisz tych ludzi, masz tylko cyferki.
No i co? Oj, cyferka, cyferka. Dla mnie ta każda cyferka to jest osoba przed komputerem czy telewizorem.
Tak? Jesteś w stanie sobie wyobrazić te setki tysięcy osób, które ciebie oglądają? Każdy po kolei?
Wyobrażam sobie, ale każdy, wiesz, wiem, że tam jest tyle osób i że wiem, ile to jest na żywo ludzi, także ja się nie stresuję czymś takim.
Czyli jesteś w stanie to sobie wyobrazić.
Trochę, kurczę, przysypiałem i się rozbudziłem teraz.
No i dobrze, co wypiłeś?
No, przysypiałem, nic nie wypiłem, wiesz, ale ogólnie się rozbudziłem, bo zmęczony jakiś przyjechałem, wiesz, ale trochę się rozbudziłem, no.
A jak twoje treningi? Myślisz, że czym Robert może ciebie zaskoczyć? Jest coś takiego, czego się możesz obawiać?
A chuj wie, czy my se możemy się zaskoczyć. Ja 2 miesiące, nie, ja teraz 2 tygodnie, on ze 3, no się kurwa, same zaskoczenia tam pewnie się wydarzą w tym oktagonie, kurwa, dwóch paralityków. No, będzie w porządku.
Ale odkąd?
Schudnąć muszę trochę, o.
Ile?
No, a tam zdychę chyba jeszcze.
To dużo.
Jest z czego zbijać.
Ale to ile masz czasu, żeby to zbić?
Nie pamiętam, do gali.
Ale to będziesz musiał się głodzić, jak teraz nie zaczniesz.
No przecież już coś tam jem lżej. No.
A nie boisz się, że przez to nie będziesz miał energii na treningi?
Czemu?
No nie wiem, no bo to wiesz, mniej kalorii w ogóle.
Kurwa, ja mam zawsze w chuj energii.
No i tak ma być.
Tak.
Mam do ciebie jeszcze pytanie a propos twojego kontentu na social mediach. Czy on jest zaplanowany przez ciebie wcześniej, czy ty lecisz ze wszystkim na spontanie?
O, Nitro! A, przepraszam. A na których social mediach?
No, na przykład na YouTubie, jak robisz swoje filmiki.
No nie, no to na YouTubie to tak trochę trzeba wymyśleć jakiś pomysł i to tyle, ale to wiesz, na przykład załóżmy, że jest filmik, nie wiem, nie wiem, kto zje więcej, tak? No to tylko pomysł i tyle, a reszta już jest tak spontanicznie, nie? I w trakcie się wymyśla.
A czy masz pomysł właśnie też na jakiś trochę nowy content, żeby coś zmienić, odświeżyć, czy nie myślisz o tym na razie?
Że ja kurwa 2 miesiące filmiki kręcę, to już mam zmieniać? Tak szybko trzeba?
No nie wiem, no jakieś takie pomysły inne.
Coś, czego jeszcze nie było.
No, coś tam pomyślimy. A może dostanę, wiesz, po walce jakiś przypływ widzów i tak dalej, też zawsze jest jakiś przypływ pieniędzy.
Mamony.
No, więc można będzie coś podoinwestowywać te odcinki, też może być w porządku, no.
A walka właśnie głównie ze względu na dobrą stawkę finansową, czy też trochę na to, żeby się w jakiś sposób wypromować na inną publiczność niż do tej pory masz?
Wiesz, no, stawka jest w porządku. Mhm. Ale kurczę, czy ja to tak dla pieniędzy robię? Ja lubię coś robić zawsze, wiesz, mi by się może nudziło, jakbym na przykład nie zawalczył, a tak mi się nie nudzi. Bardziej takie, wiesz, proste, wszyscy myślą, że jakaś, wiesz, ogromna kasa ich motywuje, możliwe, że innych tak, nie? Ale ja tam robię dużo rzeczy i czasami mi się nudzi, a tak to przynajmniej mam na trening pójść, tu jakaś konferencja coraz, ruchu trochę człowiek w życiu ma. Bardziej z tego powodu. No ale kasa też jest fajna i ważna, nie?
A propos treningów właśnie, trenujesz codziennie, dwa razy dziennie, jak to wygląda na ten moment?
Dziennie trenuję, nie trenuję dwa razy dziennie, po chuj.
Będziesz się męczył.
Tak kurwa. <laughs>
A nie myślałeś na przykład, żeby zawalczyć z Nitrem? Czy za bardzo się lubicie?
No waży 70 kilo.
No i co?
I jest niższy od ciebie albo twojego wzrostu.
No dobra, a jak Wardęga walczył z Błońskim?
Dobra, ale Wardęga to jest świr, on tam się nie przebiera przeciwników, on chyba z każdym się zgadza.
Tak? A z Sylwkiem byś zawalczył?
Nie, to jest za duże dysproporcje są już takie, wiesz, bardziej kogoś mojego wzrostu, wagę się można złapać, czy już nie było takich dużych dysproporcji, wiesz, jak no z Nitrem czy z Wardęgą miał duże. Poza tym Nitra bardzo lubię, a z Wardęgą też myślę, że to taka walka byłaby, wiesz, trochę niefajna i dla Wardęgi, i dla mnie, i dla publiczności, bo nie miałaby takiego dużego sensu.
A propos całego abstrahuję, ponieważ Robert tutaj przyjechał ze swoimi przyjaciółmi. Oglądałeś ich wcześniej w ogóle?
No tak, no przecież ja jestem młody chłopak, to jak ja byłem... Kurwa, ile oni na tym YouTubie działają? Ale ja pamiętam, że jakoś w szkole, tylko nie wiem, czy w podstawówce, czy w technikum, czy w gimnazjum, to się oglądało te odcinki, no. Oglądało się, jasne.
I jak wspominasz?
I sama się oglądało jeszcze jakieś tam parę kanałów.
Podobały ci się?
No pewnie, a czemu nie? No jak się oglądało? Wtedy tak.
To tak, a teraz?
Teraz nie oglądam. No nie.
Aha, czyli masz takie neutralne zdanie.
No, nie oglądam już, bo wiesz, nie ma tyle czasu, żeby oglądać. Ale to takie scenki były, wiesz, kiedyś to było bardzo popularne. Nawet inne kanały to robiły, nie wiem, Natsu jakiś miała taki jakiś dzień z bratem i Mini Majka brała, on kurdupla udawał jakiegoś coś takiego.
Wersow. Wersow.
Czy Wersow nawet, były dużo takich ludzi, jakby robiło to samo, co Abstrachuje, tylko oni tam zmienili to wszystko, a oni zostali przy tych scenkach.
Dobra, Japczan, dziękuję tobie bardzo za rozmowę. I co? I życzę powodzenia na następnej konferencji. No i już wkrótce na galę. Mam nadzieję, że walka będzie równie interesująca jak ta, którą już odbyłeś.
Kurwa, interesująca była, dzięki za komplement, siema.
Dzięki!